Liga Konferencji stała się ziemią obiecaną dla strudzonych eurowpierdolami polskich wędrowców. To dziedzictwo reformatorskiego umysłu Dariusza Mioduskiego i rozgrywki, dla których zostaliśmy stworzeni, a tak naprawdę to one zostały stworzone dla nas. To również możliwość zarobienia konkretnych pieniędzy, ale i natrzaskania niezwykle ważnych punktów, czyli mokre sny dla rankingorzy, którzy w końcu po kilkunastu latach mogą chodzić po obliczu tej ziemi z podniesionym czołem. Tylko co z tymi transmisjami? Przecież mecze polskich klubów w europejskich pucharach to święto narodowe i muszą być transmitowane w otwartej telewizji. Nie muszą, a Polsat je koduje. Dlaczego? Bo może.
Z kartą Zen zapomnij o elektronice, która psuje się zaraz po zakończeniu gwarancji.
Partnerem programu jest zondacrypto, renomowana giełda kryptowalut, sponsor polskich klubów. Z kodem WESZLO dostajesz dziesięć dolarów w krypto na start.
Głównym aktem prawnym, na którym opierają się współcześnie media w Polsce, to ustawa o radiofonii i telewizji z dwudziestego dziewiątego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku. Samo to już brzmi nieźle, biorąc pod uwagę fakt, że przez ostatnie trzydzieści trzy lata świat trochę ewoluował, powstała telewizja satelitarna, Polsat, T V N, zupełnie znienacka pojawił się internet, smartfony, media społecznościowe, sztuczna inteligencja. Mamy już ubikację wewnątrz budynków, a nie wychodki na podwórkach, weszliśmy do Unii Europejskiej, papież już nie jest Polakiem, a dzisiaj żyjemy w zupełnie innej rzeczywistości niż w dziewięćdziesiątym drugim roku i mamy ambicje być nowoczesnym państwem również w zakresie audiowizualnym.
Future's now, old man.
Oczywiście ta ustawa była wielokrotnie nowelizowana, ale niemal zupełnie nie przystaje do współczesnych czasów. Trochę tak jakby o lotach w kosmos miał decydować dekret Mieszka Pierwszego. Jedną z ważniejszych nowelizacji była ta z dwutysięcznego roku, kiedy do ustawy dodano słynny artykuł dwadzieścia b, który wprowadził pojęcie ważnych wydarzeń i mechanizm sporządzania listy przez Krajową Radę Radiofonii i Telewizji. Od tej chwili K R I T mogła określać, jakie wydarzenia sportowe i inne o podstawowym znaczeniu społecznym muszą być dostępne w telewizji ogólnodostępnej bez żadnych dodatkowych opłat. W każdym kraju lista jest trochę inna w zależności od zainteresowań społecznych. Wiadomo, że Igrzyska Olimpijskie i Mistrzostwa Świata i Europy w piłce nożnej to wydarzenia uniwersalne, ale w niektórych krajach na liście jest na przykład Formuła jeden, w innych wyścigi kolarskie albo turnieje rugby. W Finlandii Mistrzostwa Świata w hokeju na lodzie muszą być pokazywane w ogólnodostępnej telewizji, we Francji turnieje koszykarskie, w Irlandii wyścigi konne, we Włoszech motocyklowe, Grand Prix, a w Wielkiej Brytanii mecze krykieta i golfa. Austria z kolei zgłosiła koncert noworoczny Filharmoników Wiedeńskich oraz bal w Operze Wiedeńskiej, Belgia konkurs muzyczny Królowej Elżbiety, Włochy festiwal piosenki włoskiej w Sanremo. W Polsce pojawiały się na przykład apele, żeby dołączyć do tej listy konkurs muzyki, muzyki chopinowskiej, ale na apelach się skończyło. Tak więc ta lista nie dotyczy tylko sportu. No ale skąd się wzięła ta nowelizacja z dwutysięcznego roku? Oczywiście nie byłoby jej, gdyby nie wydarzenia z kwalifikacji do Mistrzostw Europy w Belgii i Holandii. Prawa do wyjazdowych meczów reprezentacji Polski nabył wtedy prywatny nadawca. Kiedyś był taki twór, który nazywał się Wizja T V. I między innymi słynny mecz z Bułgarią w Burgas, w którym wygraliśmy trzy zero, czy decydujący mecz już z pewną awansu Szwecją były zakodowane.
No i na kij mi satelita. Wolę oglądać pleśń na ścianie.
Z kolei spotkanie z Anglią na Wembley w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, trzy bramki Scholesa i gol Brzęczka po fenomenalnym rajdzie, był transmitowany w Kanał Plus za paywallem. We wspomnianym artykule dwadzieścia b sformułowano więc katalog wydarzeń uznanych za ważne wydarzenia ze względu na duże zainteresowanie społeczne. Letnie i zimowe Igrzyska Olimpijskie, półfinały i finały Mistrzostw Świata i Europy w piłce nożnej, wszystkie mecze reprezentacji Polski w piłce nożnej oraz mecze polskich klubów w Lidze Mistrzów i Pucharze UEFA, ale bez y, kwalifikacji. Ustawa y, daje również możliwość Krajowej Radzie Radiofonii i Telewizji, aby w ramach rozporządzenia rozszerzać tę listę, jeżeli zaistnieje takie zapotrzebowanie społeczne. W największym prajmie Adama Małysza i epicentrum wspaniałego zjawiska społecznego, jakim była Małyszomania, nie było na tej liście skoków, czyli istniała możliwość zakodowania skoków narciarskich. Na szczęście na początku dwudziestego pierwszego wieku prawa do skoków należały do Europejskiej Unii Nadawców. Nie oznaczało to, że skoki T V P dostawała za darmo, nie oznaczało też, że kupowała je za małe pieniądze, oznaczało, że miała prawo pierwokupu i musiała zapłacić odpowiednią rynkową kwotę. A jeśli nie, to wtedy każdy inny podmiot mógł te prawa pozyskać. Wyobrażacie sobie Małysza w Polsacie Sport? Tak, taki scenariusz był możliwy.
Przypina swoje deseczki, wiatr wyraźnie wieje mu w oczy, zakłada gogle, kuca. Przeżegnał się.
A kiedy polscy piłkarze ręczni pod wodzą Bogdana Wenty zdobywali srebrny medal Mistrzostw Świata w dwa tysiące siódmym roku, piłki ręcznej też nie było na liście ważnych wydarzeń i Polsat mógł je swobodnie zakodować, co zresztą bardzo lubi robić. Tak więc te nowelizacje nigdy nie wynikały z dogłębnej analizy rynku, zrozumienia współczesnych mediów, antycypacji wydarzeń, obserwacji zjawisk społecznych, trendów sportowych. Tylko kiedy wybuchał komuś granat w ręku, wtedy orientowano się, że coś z tym fantem trzeba zrobić i wtedy do roboty brali się urzędnicy, którzy nie mieli o tym zielonego pojęcia i jak serialowy MacGyver zalepiali przecieki z reaktora jądrowego czekoladą. Tak było w dwa tysiące dwunastym roku. Małysz już zdążył skończyć karierę, zakończyła się też era Bogdana Wenty i nadal nikt nie pomyślał o aktualizacji tej listy. Ale kiedy po Mistrzostwach Europy w piłce nożnej dwa mecze eliminacji do mundialu w Brazylii z Czarnogórą i Mołdawią zamiast w otwartej telewizji były w pay-per-view, zrobiła się już spora afera.
Panie, tak się nie robi!
Jeszcze śmieszniej było w przypadku meczu Polska-Anglia w tych samych eliminacjach. Mecz był transmitowany co prawda w telewizji polskiej, ale między innymi dzięki telewizji Trwam. Tak, nie żartuję.
Media to zrobiły. Media to zrobiły i media tak robią.
Znowu prowodyrem całego zamieszania była firma Sport pięć, która nabyła prawa od P Z P N i chciała w ocenie telewizji polskiej za duże pieniądze. Wtedy do gry wszedł ojciec dyrektor i cały na biało powiedział, że jest gotowy pokazać ludowi mecz i zapłacić za niego sowicie złotem. Sport pięć się ucieszył, T V P się zmartwiło, bo poczuło oddech konkurencji i zbliżającego się obciachu i na koniec zdecydowało się, że trzeba się jednak dogadać. Wyobrażacie sobie mecz Polska-Anglia w telewizji Trwam? Było bardzo, bardzo blisko takiego scenariusza.
Wy żeście dali wtedy tylko dwieście tysięcy.
No dobra, ale dlaczego w ogóle tak się stało, skoro już wtedy mecze kwalifikacyjne do mundialu były na, ważnej, na liście ważnych wydarzeń po nowelizacji z dwutysięcznego roku? Co to oznacza w praktyce, że dane wydarzenie jest na tej liście? To znaczy, że transmisja musi być w telewizji polskiej? Nie. To znaczy, że nadawca publiczny jest w uprzywilejowanej sytuacji, bo nieważne co się wydarzy i tak te prawa do niego trafią? Nie, nie i jeszcze raz nie. Zapisy tej ustawy mówią o tym, że nadawca telewizyjny, który pozyska prawa, musi zapewnić bezpośrednią transmisję w ogólnodostępnej telewizji. Nie ma więc żadnych ustawowych przeszkód, żeby Polsat pokazywał Igrzyska Olimpijskie, T V N Polskie Kluby w Lidze Mistrzów, a Telewizja Republika mecze reprezentacji Polski w piłce nożnej. Przykładowo, jeśli grupa Discovery pozyskała prawa do Igrzysk Olimpijskich na cały świat, w tym Polskę, to musi albo zapewnić transmisję na swoich własnych antenach, może to być T V N, ale i każdy inny kanał ogólnodostępny, T T V, T V N siedem, Metro. A jak Polsat miałby te prawa, to może je transmitować w głównym Polsacie, ale i może w Super Polsacie. Pytanie, co chcesz osiągnąć? Czy zrobić dobrą oglądalność, wypromować rozgrywki, to wtedy Polsat główny. Jeśli tylko spełnić wymagania ustawowe, to inny kanał free to air, ale o dużo mniejszej renomie i z gorszym miejscem w tak zwanym E P G. W skrócie, jak T V P jeden jest numerem jeden na liście kanałów w waszych telewizorach, a T V P Sport numerem pięćset jeden, to mimo tego samego zasięgu to du- w dużo lepszej sytuacji jest jedynka. Ale jeśli nadawca nie chce transmisji w swoich kanałach ogólnodostępnych i chce je zakodować, to musi zapewnić transmisję gdzie indziej. Stąd instytucja sublicencji. I taką sublicencję może podpisać każdy z każdym. Polsat z T V N-em, T V P z Polsatem, T V N z T V P lub mogą to być sublicencje dwukierunkowe, czyli tak zwana wymiana praw. Co ciekawe, obowiązujące prawo ma swoje luki. Wystarczy, że stacja komercyjna zakupi jakieś prawa i wskaże, wykaże, że żaden nadawca programu ogólnokrajowego nie wyraził gotowości do zawarcia umowy umożliwiającej nadanie takiej transmisji. Tak więc w teorii wystarczy podać zaporową cenę i zaczyna się szara strefa. Tak jak w przypadku tych meczów z dwa tysiące dwunastego roku. Czyli jak widać, nawet gdy dane wydarzenie jest na liście ważnych wydarzeń, wcale nie jest tak łatwo je pozyskać. Prawdziwym przełomem dla naszej nieszczęsnej listy był rok dwa tysiące czternasty i Mistrzostwa Świata w siatkówce, które odbywały się w naszym kraju. Nagle znowu ktoś obudził się z ręką w nocniku, a zima jak zwykle zaskoczyła drogowców.
Pach, jebnie. Aha, ale urwał. Ale to było dobre.
Turniej cieszył się ogromnym zainteresowaniem społecznym, bilety rozchodziły się jak ciepłe bułeczki, a Polsat turniej zakodował. Dlaczego? Bo mógł. Pozyskał prawa do imprezy i postanowił je skomercjalizować. W trakcie całego turnieju zrobiła się gównoburza, do Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji napływały liczne skargi i w końcu, gdy awansowaliśmy do finału, nie wytrzymał nawet prezydent Bronisław Komorowski i poprosił Zygmunta Solorza, żeby pokazał finał w otwartym Polsacie, a ten łaskawie się zgodził.
Chciałem po prostu jeszcze raz podziękować serdecznie.
Dopiero wtedy opinia publiczna zainteresowała się tematem na poważnie. Okazało się, że K R I T już w październiku dwa tysiące dwunastego roku po kompromitującej akcji z ojcem Rydzykiem powołała zespół roboczy do poszerzenia obowiązującej listy. Ale nastąpiła tak zwana śmierć urzędnika z opowiadania Antona Czechowa. Okazało się, że ta procedura jest potwornie długa i potwornie żmudna.
Najpierw wysłano wstępne zapytania do wszystkich nadawców posiadających koncesje. Do Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego, do Ministerstwa Sportu i Turystyki, do Polskiego Komitetu Olimpijskiego, do wszystkich możliwych instytucji sportowych i jeszcze czort wie gdzie. Te podmioty wysłały swoje propozycje. W ten oto sposób powstała wstępna lista, którą trzeba było zweryfikować. Najpierw z wynikami oglądalności, później z kryteriami kwalifikującymi Komisji Europejskiej, bo aktualizacja listy ważnych wydarzeń każdorazowo wymaga notyfikacji u naszych kochanych eurokratów. Ze wspaniałego tworu, który nazywa się Komitetem Kontaktowym do spraw Dyrektywy o Audiowizualnych Usługach Medialnych.
Co?
Po zderzeniu wstępnej listy z tymi wymogami w czerwcu dwa tysiące trzynastego roku rozpoczęły się tak zwane konsultacje społeczne. Projekt rozporządzenia wysłano ponownie ministerstwom, wszystkim nadawcom, międzynarodowym związkom sportowym, w tym siatkarskim F I V B I C F, F I S-owi, W T A, A T P, I A F U, wszystkim grubasom, których ten temat dotyczył. I tutaj zaczęły się niezłe jaja. K R I T natrafiła na duży opór. Stacje komercyjne, które pozyskały prawa, nie zgadzały się na umieszczenie ich na liście ustawowej. Z kolei nadawcy, którzy praw nie mieli, proponowali umieszczenie na liście tych wydarzeń, do których prawa pozyskała konkurencja. Obywatele z kolei domagali się, aby wszystkie wydarzenia z udziałem polskich sportowców były ogólnodostępne, a federacje i organizacje sportowe naciskały, żeby to ich dyscyplina znalazła się na tej liście. Co ciekawe, Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego było przeciwne poszerzaniu obowiązującej listy, wskazując, że przecież niemal wszystko i tak jest ogólnodostępne. Zapomnieli jednak o tym, że świat się zmienia i w Polsce jest coraz więcej sportowych kanałów kodowanych, a ponieważ są Ministerstwem Kultury, to nie mają pojęcia o sporcie. Po wyczerpujących konsultacjach, negocjacjach i rozmowach z wieloma lobbystami lista trafiła do konsultacji z Komisją Europejską. Tutaj trzeba było wykazać popularność danej dyscypliny, sukcesy odnoszone przez reprezentacje narodowe, liczbę sekcji w klubach sportowych oraz liczby zawodników uprawiających dany sport na poziomie wyczynowym i amatorskim. Do tego Komisja Europejska wymagała tabelarycznego zestawienia ze szczegółowymi danymi dotyczącymi poszczególnych wydarzeń, zawierającego daty transmisji, wyniki oglądalności, liczbę transmisji i jeszcze stos nikomu niepotrzebnych do niczego danych. Trochę to przypomina dyrektywy mówiące o krzywiźnie ogórka, klasyfikacji ślimaków jako ryb czy ustanowienia limitu decybeli dla piejącego koguta. Nad tym też debatowano w Unii. W trakcie posiedzenia Komisja Europejska odrzuciła mecze z udziałem reprezentantów Polski w turniejach wielkoszlemowych, gdyż oglądalność nie była wysoka. No jak miała być wysoka, skoro turnieje zawsze były zakodowane? Unia też stwierdziła, że nie było tradycji pokazywania tych turniejów w telewizji ogólnodostępnej. No przecież cholera jasna właśnie po to zostały zgłoszone, żeby były w telewizji ogólnodostępnej, to skąd miałaby być taka tradycja? No chyba że chodzi o tradycję z misia.
O tym imieniu to ci jeszcze powiem, że takie dziecko, tradycja, to się ostatnio w Gdańsku narodziło. Masz, czytaj.
Po dwóch żmudnych latach Komitet Kontaktowy do spraw dyrektywy audiowizualnych usługach medialnych w końcu wydał pozytywną opinię o polskiej liście ważnych wydarzeń i do dzisiaj obowiązuje rozporządzenie z siedemnastego listopada dwa tysiące czternastego roku, w którym poza imprezami z dwutysięcznego roku igrzyska, reprezentacja w piłce nożnej, półfinały, finały Euro i Mundiali, polskie kluby w Lidze Mistrzów i Pucharze UEFA dodano mecze z udziałem reprezentacji Polski w Mistrzostwach Świata i Europy w piłce siatkowej kobiet i mężczyzn, w tym mecze eliminacyjne do tych imprez, zawody Ligi Światowej w piłce siatkowej mężczyzn rozgrywane w Polsce, o kobietach zapomniano i wpisano tylko turnieje w naszym kraju. Półfinały i finały Mistrzostw Świata i Europy w piłce ręcznej mężczyzn. W siatkówce, która jest dużo popularniejsza, nie dali półfinałów i finałów, a mówimy o dwa tysiące czternastym roku, kiedy zostaliśmy mistrzami świata, ale i osiem lat po srebrze drużyny Lozano. A także wszelkie inne mecze w ramach tych imprez z udziałem reprezentacji Polski, w tym mecze eliminacyjne, siedem lat po srebrze drużyny Wenty. Mistrzostwa Świata w narciarstwie klasycznym, zawody Pucharu Świata w skokach narciarskich, osiemnaście lat po pierwszej wygranej Adama Małysza w Pucharze Świata i trzy lata po zakończeniu jego kariery. Zawody Pucharu Świata w biegach narciarskich kobiet, osiem lat po brązie na igrzyskach w Turynie i jedenaście po srebrnym medalu Mistrzostw Świata Juniorów, kiedy wiadomo było, że Justyna Kowalczyk będzie genialną zawodniczką. Dopisano też Mistrzostwa Świata w lekkiej atletyce, ale już nie Mistrzostwa Europy, gdzie zawsze osiągaliśmy lepsze wyniki. Jeśli chodzi zaś o europejskie puchary, to został zapis z dwutysięcznego roku, czyli Liga Mistrzów i Puchar UEFA, chociaż Puchar UEFA już w dwa tysiące dziewiątym roku zastąpiła Liga Europy. Kompromitacja, brak wiedzy i totalne dyletanctwo. Dzisiaj sytuacja jest następująca. Mimo że Justyna Kowalczyk skończyła biegać w dwa tysiące osiemnastym roku po igrzyskach w Pjongczangu, to siedem lat później nadawca, który posiada te prawa, czyli Discovery, musi zapewnić z biegów narciarskich transmisję w kanale ogólnodostępnym. Stąd ostatni deal z T V P przy okazji praw do Mistrzostw Europy w piłce ręcznej. Discovery dodało biegi narciarskie i przerzuciło obowiązek ustawowy na telewizję polską, a skoki będą transmitowane w T T V, bo na T V N już za mała oglądalność, a T V P nie chce wydawać kasy na sublicencję i słusznie, bo skoki zostały zaorane.
Złapał się aż za głowę trener Apoloniusz Tajner.
Ligi Światowej w siatkówce już dawno nie ma, tylko jest Liga Narodów. Nie ma na tej liście koszykówki, chociaż powinna już tam dawno być ze względu na sukcesy naszych koszykarzy. Nie ma też tenisa, mimo wielkich wyników Agnieszki Radwańskiej i Igi Świątek. Na liście nie ma też Ligi Europy i Ligi Konferencji, dlatego najpierw Viaplay, a teraz Polsat te mecze koduje i robią to zgodnie z wymogami ustawowymi, mając do tego pełne prawo. Nie ma też kwalifikacji polskich klubów do europejskich pucharów. Stąd co roku trwa walka do upadłego o te prawa, chociaż często słyszałem, że przecież to bułka z masłem, bo te mecze muszą być w T V P. Nie muszą i bardzo często zdarzało się, że były zakodowane, chociażby w tym roku. Od dwa tysiące dziewiętnastego roku, a Liga Konferencji powstała dwa lata później, ale jako nadawca telewizyjny mieliśmy już taką wiedzę, uporczywie apelowałem, prosiłem, błagałem wszystkich świętych, chodziłem od Annasza do Kajfasza, I przekonywałem, że rozporządzenie trzeba aktualizować, że świat medialny zmienia się tak szybko, że nie można robić tych zmian raz na dekadę, że tutaj trzeba być jak w Alicji w Krainie Czarów, biec dwa razy szybciej, bo inaczej stoi się w miejscu. Przygotowałem projekt rozporządzenia, nowelizacji, całą legislację, wysyłałem komu tylko mogłem, pisowcom, platformersom, lewicy, mówiłem o tym na komisjach sejmowych, apelowałem do ministrów sportu, do Kurskiego, do Matyszkowicza, spotykałem się z różnymi lobbystami, byłem u szefa Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji. Po czterech latach, a dwóch od kiedy powstała Liga Konferencji, w czerwcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku rozpoczęły się konsultacje społeczne i te wszystkie procedury, o których wspominałem już wcześniej. Polsat postulował zawężenie listy, a Telewizja Polska rozszerzenie jej. Te wszystkie konsultacje, negocjacje, rozmowy, procedury, aż w lutym dwa tysiące dwudziestego piątego roku K R I T przyjęła projekt nowego rozporządzenia, w którym dopisano do listy ważnych wydarzeń mecze reprezentacji Polski w hokeju na lodzie oraz koszykówkę, półfinały i finały wielkich szlemów z udziałem Polaków, dopisano Mistrzostwo Europy w lekkiej atletyce, wykreślono w końcu biegi narciarskie, zmieniono nazwy z Ligi Światowej na Ligę Narodów w siatkówce i dodano zapis o tym, że dotyczy to również meczów poza granicami Polski. I dodano w końcu Ligę Konferencji, ale nie wiem co z Ligą Europy, bo nie udało mi się znaleźć w, w dokumentacji o niej wzmianki. Nie zdziwiłoby mnie, gdyby ktoś o niej jednak zapomniał.
Tak.
Teraz czekamy na komisję notyfikacyjną w Unii, która najprawdopodobniej zbierze się pod koniec roku, jeśli, powtarzam, jeśli zaakceptuje te zmiany. A jestem przekonany, że chociażby z tenisem będą ogromne ciężary, a i z hokejem łatwo nie będzie. To biorąc pod uwagę dwunastomiesięczne vacatio legis, to rozporządzenie wejdzie w życie w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku, czyli Ligi Konferencji pewnie nie zobaczymy w otwartej telewizji i w przyszłym sezonie, a od wprowadzenia tych rozgrywek minie sześć lat.
A teraz wszystko się pokręciło.
Inna kwestia jest taka, że poza samymi wydarzeniami to rozporządzenie jest archaiczne, nie doprecyzowuje, w jakiej jakości dana transmisja powinna się ukazać oraz absolutnie nie reguluje rynku nadawców streamingowych. Znowu ktoś w Krajowej Radzie Radiofonii i Telewizji przespał całą dekadę. Czasy się zmieniają, a pan zawsze jest w komisjach.
Pan mi nie udziela rad. To pan stoi przed komisją, a nie ja.
Gdyby Liga Konferencji była na tej liście, to dzisiaj Polsat powinien albo pokazywać ją na swoich otwartych kanałach, albo udzielić komuś sublicencji, kto spełniłby wymóg ustawowy. Ale gdyby prawa posiadał Viaplay, to nie musiałby z nimi nic robić, niczego poza kasą, bo nie jest nadawcą telewizyjnym z ustawowego punktu widzenia. Tak więc w następnym przetargu może wystartuje Weszło, wykupi prawa i je zakoduje. A czemu nie? Dziękuję Wam za uwagę, dawajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie i podrzucajcie kolejne pomysły, o czym chcielibyście następnym razem posłuchać. Trzymajcie się, dzięki.
Twoja karta ma zero benefitów? Zmień ją na kartę Zen.
Partnerem programu jest zondacrypto, renomowana giełda kryptowalut, sponsor polskich klubów. Z kodem WESZLO dostajesz dziesięć dolarów w krypto na start.